One, two, three.
Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Battlefield trzy Szturm na szczycie Demawendu, tak jak prosił jeden z was. Nagrywam już drugą grę dla was tego samego dnia, więc wyglądam ciągle tak samo. <laughs> Nagram i trzecią. <clears throat> To jest jakiś niemiecki serwer bodajże, jeden z moich ulubionych serwerów niemieckich. Zagramy sobie dzisiaj, zagramy sobie A E K z biegiem drużynowym. No i specjalizacje widać, że się powtarzają, więc wszędzie się powtarzają. No nic, dobra. Chyba wywalę tego jednego gościa, któremu się specjalizacje powtarzają i tyle, ale ja nie dowodzę drużyną niestety. Więc nie będę mógł oznaczać celu, więc opuszczam drużynę i tworzę sobie nową i biorę w takim razie specjalizację, amunicję drużynową, bo to się bardzo przydaje. Ech, no szczególnie kiedy dużo się strzela, a ja strzelam dużo, jak możecie zobaczyć statystyki mojego żołnierza na Battlelogu. Celność jest u mnie na dosyć niskim poziomie, ponieważ strzelam i pruję dużo. Bardzo dobrze tam wjechał Humvee od prawej strony. Cholera, w złym punkcie stoję w tej chwili. Niezbyt chciałbym tam schodzić. A tutaj jest jeszcze snajper. No chyba trzeba będzie się trochę pobawić tutaj. Nie, dobra. Nie będę ryzykował. W ogóle tutaj nie ma żadnych moich ziomków z drużyny. Jedynie ja mogę tutaj zaszturmować. <clears throat> A oni się już kryją po lewej stronie. Tutaj snajper patrzy. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Ach, cholera. Może powinienem tak naprawdę strzelać w tej chwili z biodra, a nie z przybliżenia. No ale już się stało, trochę go nie widziałem, gdzie on był. Wiedziałem, że tam jakiś ktoś, ktoś tam na pewno jest, no. Wiedziałem o tym. Dobra, wejdziemy do jakiejś drużyny sensownej. Wszędzie perki prawie się powtarzają. No coś czuję, że dzisiejsza rozgrywka, teraz ten szturm może się nie udać. <clears throat> Wszyscy nie żyją. Tego snajpera już chyba tam nie ma. To jest dobra wiadomość. Znowu Jeepek atakuje. Jeżeli teraz... Jeżeli teraz po raz kolejny ktoś mnie zabije, to po prostu olewamy tą lewą stronę, idziemy prawą. Ja sam lubię bardzo tutaj siedzieć i polować właśnie na ludzi, którzy zrobili tak jak ja przed chwilą. Co zresztą pewnie zobaczycie w drugiej części, ale moja drużyna kompletnie nie pali się do tego, żeby cokolwiek tutaj działać.
Patrzcie, wszyscy giną na tych punktach. Totalnie wszyscy. W ogóle ilu jest graczy? czternaście na szesnaście. Naprawdę kijowo totalnie. Kijowo po maksie. Patrzcie, no padają, padają jak muchy, niesamowicie.
Operacji. Uważajcie, odbiór.
Nawet nie ma co schodzić na dół generalnie. Chyba trochę będzie nudny ten gameplay, tak mi się wydaje. No tak, tutaj ktoś z L K M-em się rozstawił. Nie jesteśmy w stanie przejść. Mają naszego Humvee'ego w dodatku. Eee, tak. Idealnie, idealnie. Dzięki ziomuś. Tutaj menda siedzi na górze jedna. Trzeba ją sprzątnąć.
Lepiej tu do nas wracaj!
Teraz ktoś mnie stąd zdejmie.
User disconnected from your channel.
Nie no, ten Humvee kosi każdego, ktoś tam nawinie. Cokolwiek jesteśmy w stanie zrobić? Nie sądzę. Nie sądzę, nic tutaj nie zrobimy kompletnie. To już jest pograne. Jedyne, co można zrobić, to ewentualnie zadbać o swoje statystyki. sto siedemdziesiąt dwa. Trochę mnie to zniechęca, bo się moi goście nie ruszają, a ja też nie jestem w stanie się w ogóle ruszyć. Nawet jakbym tam poszedł, to bym pewnie poległ. Dobra, idziemy od tej strony, w sumie jeszcze tutaj nie szedłem. No ale szybciej już mnie zabiło. To, co mnie zabiło, Peszek. Peszek, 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 czyli po prostu umarłem poza polem walki i tyle z tego było. czterdzieści dwa tikety do końca, jestem pewien, że nic w ogóle nie zdołamy ugrać. Niech ci będzie, dołączę się do tego gościa, który pewnie siedzi na spawnie. Tutaj po prawej stronie panowie coś próbują robić i chyba właśnie pójdziemy prawą stroną. Lewa strona jest kompletnie obstawiona.
Dobra, snajper, cóż. Jakże mógłbym inaczej przypuszczać. A najgorsze jest, kiedy gracie zwiadowcą, kiedy inni grają zwiadowcą, najgorsze jest po prostu to, że mają bardzo dobry punkt obserwacyjny na całą mapę, czy też na jej dużą część i nic z tego nie robią. Nawet nie oznaczają celi.
Wrogi snajper w rejonie działań bojowych. Odbiór.
Celów. Tam jest gościu. Nie zdołamy chyba tam dorzucić granatu. No właśnie, właśnie.
W rejonie operacji zauważono snajpera. Bądźcie ostrożni. Odbiór.
Już do mnie mierzy snajper. <clears throat> W ogóle kompletna beznadzieja. Ale podbiegniemy sobie tutaj. Może coś nam się uda ugrać, ale naprawdę jestem bardzo kiepskiej myśli.
Uwaga, ładunek podłożony. Odbiór.
Jeżeli się tutaj choć zatrzymam na przymierzenie, to od razu mnie snajpuk zdejmie.
Wrogi śmigłowiec w rejonie działań bojowych. Odbiór.
No i tak, teraz mogę dać spawna mojej drużynie. Tyle, że ci goście jeszcze żyją, to po pierwsze. O, coś nam udało się podłożyć, niesamowite.
Wracaj tu do nas! Uwaga, cel zneutralizowany.
No dobrze, kurczę.
Odbiór.
Nawet może to się rozkręci, może coś z tego będzie. To są w baraku na górze. Ale mnie ściągnął. Jakby moja drużyna w ogóle nie zauważyła, że tutaj się kręci dwóch gości. Chyba nadal tego nie zauważają. Pamiętajcie, powtarzam, minimapa. Bardzo dobrze rozstawiony znacznik odrodzeń. Naprawdę świetna robota. Aha. No, czarno to widzę, ale udało nam się rozstawić dobry znacznik odrodzeń. Mamy jeszcze jedenaście ticketów, to nie jest tak źle. Nasza drużyna już się ładnie dostała do środka. Doskonale to widać. Rzucimy tam granat. Staramy się ich zajść od tyłu. Ładnie, ładnie.
To jest dobra akcja, to mi się podoba. Teraz musimy tylko tego to obronić. Ale chyba nie będzie z tym problemu. Jak widzicie, początek był naprawdę, naprawdę słaby.
Okolicy wrogiego K M I S T. Uważajcie na siebie, odbiór. Do wszystkich. Przejęliśmy bazę, odbiór.
Dobra, początek był słaby, ale jest już znacznie, znacznie lepiej. Jak się wkurzam, to biorę eka często. Chyba gościu siedzi na samej górze, tak mi się wydaje. Bardzo możliwe. No zaraz tam wpadną nasi panowie, żeby ich wyczyścić.
Przemieszczamy się!
A, oni tam, tam muszą tam siedzieć, po prostu nie ma opcji. Dobra, idę tam do nich. Nie, nie mam granatów niestety do mojej dyspozycji. Dobra, chyba już pozamiatane. Tak, dokładnie. No to wio! Ho, ho, ho. No, odzyskałem wiarę w tą drużynę, w ten zespół, który dostałem do dyspozycji. E, nagram dwie rundy szturmu. O, granacik. O, akurat mi pod nóżki upadł. Dwie rundy szturmu, nie wiem ile mi się zejdzie, nie wiem ile to będzie odcinków, ile to będzie części. Two sniper in front, no, no, no. Że też straciłeś czas pisząc to. Jestem naprawdę pod dużym wrażeniem. Masz medyka. Tylko ta apteka poleciała gdzieś... Ta apteka poleciała gdzieś w pizdu. Dobra, my tutaj oczywiście podnosimy panów, reanimujemy, jak na dobrego teammate'a przystało.
Trzymaj. Pierwsza pomoc.
O, tutaj, tutaj, tutaj ziomuś leży, leży, leży. Wstawaj. Pamiętajcie, reanimując odzyskujecie tikety. Im więcej macie tiketów, tym większa szansa, że uda wam się wygrać. Podchodzące nawet do stu procent, bym powiedział. E, ponieważ na serwerach, gdzie jest tych tiketów naprawdę bardzo dużo, na szturmie, Dajmy na to sto, nie, nie sto. Dajmy na to pięćset. Szansa na wygraną jest praktycznie stuprocentowa. Dlaczego tak się dzieje? Otóż um, generalnie linia, linia, cholera, posuwa się cały czas do przodu, zajmujecie coraz dalej wysunięte pozycje i um, przeciwnicy mają coraz mniej budynków, żeby się bronić, jest coraz bardziej odsłonięty teren, a jak jest już odsłonięty teren na totalnego maksa, to możemy ładnie na rushu wejść w przeciwnika, dostać się głęboko, rozerwać go od środka. Wszelkie skojarzenia nieuzasadnione. Nasz lider jest cały czas A F K. Nie wiem, co zdjęło tego ziomeczka, ale go podniesiemy, reanimujemy. Ty masz tutaj apteczkę, bo widziałem, że cierpiałeś na niedostatek sił witalnych. Zdrowotnych. Cholera.
W pobliżu waszych pozycji zauważono snajpera.
Dobra, ja wiem, że ty tutaj latasz. Chcesz nas kosić. O Jezusie, nie wiem, co się dzieje tak naprawdę. Mm, dobra, udało nam się przedrzeć tutaj. Ale tam jest jeden gościu, który kosi nas ciągle. Oni tutaj wiedzą, wiedzą, że ja tutaj jestem. Ja wiem, że oni tutaj są. I jak tylko ktoś tutaj wyjdzie, a ja się naprawdę boję tam wychodzić.